Cześć, witajcie. Z tej strony oczywiście Kamil i czas powrócić, <laughs> bo bardzo długo mnie nie było, wiem o tym. No, ale czas wrócić. Już tutaj jestem. Znaczy tak naprawdę to jest tylko taki początkujący odcinek, że wracam na kanał. Długo mnie nie było, bo miałem wirusa na laptopie, z którym musiałem sobie poradzić, a to trochę zajęło. I wcześniej nie, przed tym wirusem nie nagrywałem, bo miałem różne problemy, które się okazało, że to potem, że to były przez tego właśnie wirusa, a ja nie wiedziałem w ogóle, że go mam na tym laptopie i tak dalej. No tam były różne takie, takie komplikacje z tym wirusem. Mm, więc wracam na kanał. E, oczywiście Medieval Dynasty będzie. Jakieś komentowanie czy coś takiego też raczej będzie, jak już wrócę, ale raczej zacznę od Medieval Dynasty. I teraz, jeżeli chodzi o Minecrafta, mm, bo tak naprawdę większość filmów na tym kanale, na, na tym kanale było właśnie z Minecraftem, to nie wiem jak to będzie, bo mm, Crystal Launcher, którego miałem, na którym wtedy grałem, ma wirusa, a y, T-Launcher też ma wirusa, bo właśnie od niego mi przeszedł na komputer. I teraz premkę bym mógł niby kupić i to jest ta jedyna sensowna opcja, bo nie chcę mieć <laughs> znowu wirusa na tym komputerze. Ale to do Minecrafta może wrócę za jakiś tam dłuższy czas. Eee, może wrócę, bo jeszcze właśnie nie jestem nawet pewny, czy wrócę. A jak nie, no to mogę, nie wiem, na przykład C S A sobie pobiorę na nowo i C S A będę nagrywał, albo cokolwiek innego, nie wiem, na przykład farminga, jak będziecie chcieli, mogę, nie wiem, na przykład Wiedźmina kupić, albo cokolwiek innego, bo to też zależy dużo od was, co byście chcieli oglądać na tym kanale dalej. Hmm, czy chcecie, żeby to był Minecraft, czy chcecie, żeby to była jakaś inna gra? Bo Medieval Dynasty na pewno będzie.
Ale nie wiem, jak to będzie dalej z innymi grami, więc no. Więc to jest taki krótki filmik początkujący tak naprawdę cały ten powrót. Tyle. Więc ja już się z wami żegnam. Następny film będzie jakoś za niedługo. Postaram się jakoś potem regularnie wstawiać te filmy, chociaż nie wiem, jak to wyjdzie. Na pewno następny film będzie z Medieval Dynasty właśnie. Mm. Ale ten film to jest takie po prostu początkujące wszystko. Taki no. Więc no ja już się z wami żegnam. Więc to na razie.